Siemanko wszystkim, dzisiaj was witam z moim widzem. Pracujemy w pizzerii. Otworzyliśmy niedawno, bo obiecałem, że będzie filmik. A tu... Ej, wow! Fajne. Mam zlecenie na pizzę. Okej. To ja tutaj będę robił pizzę, że... Dobra. Będzie. O, dzień dobry. Pierwsza klientka chyba przyszła. Dzień dobry. Dzień dobry. Hawajska. Dobra, hawajska. Musimy hawajską. A. <laughs> Dobra, hawajska, proszę. 30 złotych. To będzie 30 złotych. 30 złotych, halo! 30 złotych proszę zapłacić. Proszę zapłacić, bo zadzwonię na policję. Proszę zapłacić. Czy możesz zapłacić? Zadzwonić na policję. Ale. Czy mam zadzwonić na policję? Mam zadzwonić na policję. Ale czekajcie. O, dobra. Dziękuję. Dziękuję. O, chyba pani będzie pomagać.
Dobra, dobra, chodźmy zobaczyć, czy nie ma żadnych klientów. Bo tutaj muszę zobaczyć dobre składniki. Gdzie to? Dobra. Muszę zobaczyć. Wszystko jest. Ser, ciasto specjalne, mleko. Dobra. Mamy na razie wszystkie składniki. Bo trzeba ten. A co to za pani? A, dobra. Dobra, to może... Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, musimy sobie zamknąć. Ok, posprzątane. A, on sprzątał. Dobra, ej, bo ja chyba mam zlecenie, bo coś mi tutaj... Dobra, mam zlecenie chyba. Mam zlecenie. Ej, dobrze, no, chyba tak. Dobra, musimy... Chyba 40 zł. Dobra, mam 40 zł. O, prześlij na telefon. I pojadę tam. Nie, ty... Dobra. Dobra. To idziemy pizzu nie zapakować ładnie i jedziemy. A słuchajcie. Mam motor! Nie działa. Czekajcie. Tylko muszę sobie jakiś czerwony samochód sobie wybrać, bo ja nie mam premium. Ej, odblokuj mi samochód. Ej, odblokuj mi samochód.
Mhm, było. Dobra. I idziemy pod adresik. O, patrzcie, czekajcie. Aha, bo to nie jest moje. Dlatego. Dobra. I gdzie ja mam tam kręcić? Dobra. W prawo. W lewo. Prawo. Mam się chyba skierować na prawo. Dobra, pizza wywożona została. I możemy wracać do pizzerni, ale powoli będziemy już zamykać. Powoli. Jak słyszycie takie chrupanie, to znaczy, że chrupki. Bo zakupiłem. Dobra. Ej, dobra, to teraz możemy zamykamy. Zamknięte. Ej, może... Ej, no bo jest za wcześnie już trochę. Ale za wcześnie. Był tu klient. Okej. Muszę pizzę posmażyć. Pizzę. A czemu nie to robiłeś? Muszę zrobić pizzę. Muszę zrobić pizzę. Bo ty nie zrobiłeś. Dobra, nie, nie no. To ciasto się dorobi. Ale napiszecie wyraźnie mi w komentarzu, co to jest. Bo ja się ciągle zastanawiam, co to jest. Nie wiem, co to. Idziemy sobie tutaj. Ale potrzebowaliśmy by ochrony jakiejś. Mam włączyć tele. <gasps> Chcesz szkole? Tak.
Dobra, napiszę mu dzięki. Jezu! Dzięki. Dobra, i se pijemy. Tylko ja zaraz pójdę zobaczyć, czy jakiś klient. Jest jakiś klient? Nie ma. Dobra. Klienta nie ma, to mamy teraz wolne. A o której dzisiaj skończyliście lekcję? Bo ja o 13 skończyłem. A jeszcze musiałam iść 25 minut na nogach, bo ja mieszkam daleko od szkoły. Dobra, ja już wypiłem. Idę jeszcze do łazienki się załatwić. Dobra. I już. Co? Dawaj kebaba? Ale my mamy... Ale my mamy pizzę. Dobra. To ja idę zrobić nas... No spokojnie, spokojnie, proszę pani. Spokojnie. Nie, my tylko mamy pizzę. Jezu, te klienci to one nas do zawału doprowadzą. Dobra. Muszę zobaczyć składniki, czy się nie skończyły przypadkiem. Ostrożność. No, minus 18. Dobra, tu ser jest. Dobra. No bo ja kiedyś robiłem taki film, że pracuję w pizzerni i to było na starym tym moim koncie. O. A wy o której dzisiaj kończycie? Czy jeszcze nie kończyliście?
Zamykamy już. Tak. Zamykamy powoli. Zamknąć. Dobra, chodź, bo ja ci tam zamknę jeszcze. Dobra, perfekcyjnie. I gasimy tutaj światełka. Dobra. No! No! No, dobra, tu. Dobra, to ja tutaj się przebiorę za piżamkę. Już idziemy spać. Ja idę już spać. Dobra. Dobra. To następny dzień. Żegnamy się. Pa. Uff. Jak się fajnie spało. A czemu jest oświecone światło? <laughs> Ale przecież on ma swój pokój, to czemu on był u mnie? Dobra, nieważne. No teraz otwieramy pizzernię. To ja umyję zęby. To ja sobie myję ząbki. Myję sobie zęby. Dobra. Umyję. Idę się ubrać. Dobra, poczekajcie. No. Dobra, pizza. A ty stawaj! Ty stawaj, leniuchu, bo trzeba otworzyć pizzernię. Zobacz, robi się już jasno.
Klienci to... Dobra. I szybko robić pizzę. Szybko. Dobra, ugasić. Wziąć. No ja muszę robić wszystko sam. Wszystko sam muszę robić. A. Ona wreszcie wstałeś. Dobra, tu. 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 Y. Tylko muszę trochę poskakać. <gasps> Tu są kartony. Ja nie widziałem. Co robisz? A, specjalny sos. Tutaj jeszcze mamy składniki. Muszę zobaczyć, jakie są przeterminowane, a jakie nie. Okej. A tu? O kurczę. Dobra, chodźmy. Ej, mam zlecenie. Okej. Jedziesz ty czy ja? Jedziesz ty czy ja? Bo ja nie wiem. Mogę ja. Dobra. Okej. To czekaj, to ja ci tylko otworzę garaż. Dobra. A my będziemy tutaj. Patrzcie. Bo ja mojemu fanowi tego nie mówiłem. Ale patrzcie. Tu mam swoje oszczędności. Tutaj mam taki stolik i ja tu pokryjomuję pizzę. Daję tu swoje jakieś kartki podpisane, takie ulotki. A tutaj śpiwór jak... A to jest jakaś, nie wiem.
Tu są kartony. I w tych kartonach jest dużo słodyczy. No słodyczy, nie tylko słodyczy. Ale tylko na przykład, nie wiem. Dobra, słuchajcie. Bo ja tutaj, patrzcie. Nie wiem, czy wiecie, ale ja sobie tu wyremontowałem. Że idziemy tu. Czekajcie. Tu. To macie tu takie przejście. Wyremontowałem tak, żeby jak patrzcie, że jest tutaj złodziej, a ja powiem, że idę do łazienki. Ukrywam się tu. Idę. Idę po cichu. Idę. I zobaczcie, dzwonię na policję. Zobaczcie, jak przemyślane. Przemyślane. Dobra, dostarczyłeś? Dobra. Ja tutaj sobie zjem trochę. Ok, mam 40 zł. Okej. Dobra, słuchajcie. Jest jakieś zlecenie? No tak, 3 zlecenia. 3 zlecenia. No. Pepperoni. Dobra, muszę wziąć jedna. Dobra, usunę sobie tą. Jedna. Druga. Dobra, i hawajska. To pójdę do tego, bo blisko. Dobra, to ja sobie też wyrespię pojazd, tylko ja nie będę miał czerwonego. Będę miał taki normalny. Dobra. To musimy dostarczyć. A co tam się dzieje? Jakaś impreza chyba była.
Dobra. Dobra, jedziemy. Dobra, dobra, pojechałem i teraz jeszcze jedną pizzę pepperoni. To trochę będzie daleko. No trochę. No ale tak. Nie powiedział. Dobra, pojadę sobie na to skrzyżowanie. O! A wiecie, że ja tą drogą chyba jeszcze nie jechałem? Chyba tym drugim mostem, ale tym chyba nie. Do szkoły? Serio? Nie pokazuje mi do szkoły. Dobra, jadę tam. A, dobrze, że pani nauczycielka nie widziała, albo dyrektorka. <laughs> Wiecie co? Bo jakaś pani zamówiła sobie pizzę, bo ona miała dyżur 2 godziny. I ona miała długą bardzo przerwę i była głodna, ale nie miała nic i sobie zamówiła. Jezu, co za sytuacja. Dobra, ja już dostarczyłam dwie pizzy. Ciekawe, jak tam mój kolega. Nie, a to do widzenia. A! <laughs> Nie no, ja nie wytrzymam, jeszcze nie wie. Dobra, słuchajcie. Muszę pojechać do takiej fabryki, bo zabrakło nam po prostu pudełek. No dobra, zostały tu może dwa, ale dwa. Dwie. My musimy mieć 30 albo 100, albo 90 chociaż. To no nas nie. O, cześć. To czekajcie, ja mu powiem. Dobra, jedziemy. Jedziemy sobie. No ty, no! No, co on robi? Dobra, jedziemy do tej fabryczki. Dobra, musimy sobie wejść. O, dobra, to ja biorę kartony. Ja sobie tu wybieram. Dobra, słuchajcie, wziąłem już kartoniki. I no muszę ten.
No to ja tutaj będę dawał kartony. I chyba już mogę się z wami żegnać. Bo ja nie mówię, że to jest tylko taki jeden odcinek, ale jak wam się bardzo spodoba, no to mogę zrobić jeszcze takich kilka. Że pierwsza, druga część, trzecia, czwarta. Jak chcecie, to mogę zrobić. Więc ja się z wami żegnam tutaj. Bo mój kolega pewnie coś tam robi. Dobra. To ja się z wami żegnam. I pamiętajcie, że taką pizzę możecie u nas kupić. Taką, czekajcie. O, zobaczcie. Taką pizzę możecie u nas kupić na Brookhaven. I pamiętajcie, żeby mnie dodawać, bo ja mogę tak dużo osób dodać, że głowa mała. Dobra, więc ja się wami już żegnam i do zobaczenia. Pa!